Bardzo wielu ludzi ma opór przed chodzeniem na konferencje biznesowe, bo mówią, że tak naprawdę tam jest więcej sprzedających niż osób, które chcą faktycznie uzyskać jakąś poradę merytoryczną. Wiem tak naprawdę, skąd się to bierze, bo faktycznie obserwuję wiele osób, które mylą sprzedawanie z networkingiem, a w zasadzie próbują po raz pierwszy poznawszy klienta od razu wcisnąć mu propozycję swojego rozwiązania. Wielokrotnie widziałem osoby, które biegały tak naprawdę w przerwie jakiejś konferencji, rozdawały ulotki, mówiły, czym się zajmują i widziałem konsternację na twarzy ludzi, którzy dostawali tą ulotkę, bo oni tak naprawdę nie wiedzieli, co z tym zrobić. Zanim zaczniesz mówić, czym się zajmujesz, zanim zaczniesz y, oferować swoje usługi, mówić, jak wspaniała jest twoja firma, zacznij po prostu rozmawiać z klientem. Rekomendacja jest prosta. Najpierw zadaj pytanie. Szanowny panie, pytanie, czym się pan zajmuje, skąd pan przyjechał, co pana skłoniło do przyjechania na tę konferencję, z czego pan jest zadowolony. Dopiero wtedy, kiedy dowiesz się czegoś o swoim rozmówcy, opowiedz to, czym ty się zajmujesz, w jakich sytuacjach jesteś w stanie pomóc, z jakiego powodu jesteś na tej konferencji. Pamiętaj, zacznij rozmawiać, a nie sprzedawać.